Kaszubowski zdecydowanie bardziej doświadczonym zawodnikiem, toczył boje na naprawdę wysokim poziomie, między innymi walka o pas organizacji K S W z Roberto Solicem, którą finalnie przegrał przez nokaut, aczkolwiek wiele świetnych występów dla organizacji K S W Krystiana Kaszubowskiego.
Rekord Kaszubowskiego to jedenaście zwycięstw, cztery porażki i zobaczymy, jaki plan na walkę będzie miał Kaszuba. Czy uda mu się utrzymać ten pojedynek?
Ależ teraz mocno ruszył Kaszubowski!
No prawdziwie kowadłorękim zawodnikiem jest Krystian Kaszubowski i trafił mocno.
W swoim stylu. Tak, w swoim stylu atakuje Kaszubowski i od razu presja, bardzo mocne ciosy sierpowe.
Musi... Ach, ale śmiga ta prawa ręka blisko głowy Kaszuby.
Kolejny raz.
Presja do pre, od presji zaczął Kaszubowski, szuka mocnych bomb reprezentant Trójmiasta. Uch, teraz dokłada prawy cios na korpus i od razu zmienił.
I kolejny cios prosty, ależ naruszył teraz Kaszubę Kaszubowski. Idzie po obalenie i sprowadza, ale wraca na nogi Kaszuba. Jest gilotyna.
Złapał ciasno głowę, pokusił się o tą próbę gilotyny, ale wciąż jest w tej grze Kaszuba. Czy to przetrwa? Mocno zaczyna Kaszubowski. Bierze jeszcze...
W głowie Kaszuby na pewno jeszcze, na pewno jeszcze szumi po tych mocnych ciosach i teraz kolejne obalenie doprowadza Kaszubowski. To na razie miażdży tą siłą fizyczną Kaszubę i teraz mocne ciosy lewą ręką.
Wydaje się, że już dopiął swego. Miał to, co chciał. Sprowadził Kaszubę na matę Krystian.
Kaszuba świetnie odrobił to wstawanie, bo widzimy, jak zrywa się cały czas.
Natomiast
Nie daje, nie daje się utrzymać w parterze. No ale stójką, stójką naprawdę zaskoczył Kaszubowski. Teraz upina go pas i stara się wywrócić Kaszubę, który nielegalnie chwytał siatki, ale teraz już ląduje na kolanach.
defensywa Kaszuby ciąga ofensywa Kaszubowskiego. Do tego ciasnego chwytu dokłada jeszcze uderzenia. Odczuwa te ciosy Kaszuba, ale wciąż jest w tym pojedynku. Czy uda mu się wrócić?
Ależ teraz bije mocne podbródki, teraz sierp!
Trafia Kaszuba, trafia również Kaszubowski, ale tutaj się dzieje. To są bomby wielkiego kalibru.
Ależ emocje, proszę Państwa, tutaj naprawdę mocne, mocne wymiany stójkowe.
Przechodzi do tajskiego klinczu Kaszuba. Na presji wciąż Kaszubowski szuka tego prawego kowadła, żeby ulokować na głowie Kaszuby.
Ależ rozbija. Bardzo ostry dzisiaj Kaszubowski. Wyszedł usposobiony mega ofensywnie i te ciosy naprawdę robią mega robotę. Przepiękne kombinacje bokserskie.
Presja teraz, próba kopnięcia w wykonaniu Kaszuby. Wydaje się, że już tyle razy był podłączony Kaszuba. Teraz on szuka klinczu, klinczu zapewne tajskiego. Stara się być również aktywny. Od razu poszukały underhooka, hakał od spodu Kaszubowski. Pytanie, jak on teraz to wszystko znosi kondycyjnie, bo tempo naprawdę było bardzo okazałe.
Ratuje się trochę Kaszuba tym klinczem, dociskając Kaszubowskiego do, do siatki.
Wiele pracy w ostatnim okresie Kaszuba poświęcił na, nad aspektem zapaśniczym. Przeniósł się również z Rzeszowa, by trenować w Unique Fight Club w Warszawie. Teraz próba haczenia w jego wykonaniu. Dobrym balansem natomiast popisał się Kaszubowski.
Teraz podpowiedzi z narożnika Mighty Bulls Gdynia, żeby obciążał lewą rękę swojego rywala.
No trzeba szukać takiej tuzy M M A, jakim jest Grzegorz Jakubowski. Zrywa to wszystko.
I mocne ciosy kolejny raz na rozerwaniu klinczu.
Ale zwróć uwagę, ile cios, ile te ciosy wkłada siły Kaszubowski.
Teraz bije mocno Kaszubowski, jednak wydaje się, że już zaraz skończy się ta walka, ale Kaszuba ciągle znajduje siły. Teraz jeszcze fajną pracą na, nogą na nogach przepuszcza. I kolejna wymiana w stójce.
Poszukał tutaj mocnego teraz podróbka Kaszuba, natomiast nic z tego nie robi sobie Kaszubowski. Niczym czołg, niczym taran. Łapie dystans raz to lewą ręką, raz low kickiem i zapewne znowu wystrzeli tą piekielną, mocną prawą bombą zawodnik Trójmiasta.
No jak rasowy czołg usposobiony Krystian Kaszubowski co chwila wystrzela pociski w głowę Kaszuby, ale ten nie pozostaje dłużny. O.
Było chyba kopnięcie w krocze. Zasygnalizował to Arkadiusz Kaszuba.
Tak, teraz przepisowo ma pięć minut na dojście do, do pełnej sprawności Kaszuba po nielegalnym ciosie w krocze.
Dzieje się w tym starciu. Mam nadzieję, że ten, ta przerwa nie będzie trwała zbyt długo. Wróćmy jeszcze raz. Tak, tutaj kolano ulokowane zbyt nisko w wykonaniu Krystiana Kaszubowskiego.
Emocje naprawdę godne main eventu. Wznawiamy starcie. Kaszubowski zaczyna od front kicka, kopnięcie również ze strony Kaszuby. I kolejna wymiana. Spada gdzieś bez, bez gardy Kaszuba w te ręce Kaszubowskiego.
Stara się teraz Kaszubowski wywierać presję. Jednocześnie ta głowa jest ruchliwa i ładuje to prawe kowadło. Ale za chwilę będziemy mieli koniec.
Ależ teraz backfist!
Dobry backfist! Siadło, siadło.
Piękne pierwsze starcie, naprawdę mega emocjonująca walka. I naprawdę chcą się bić, bo już spojrzeli na siebie bardzo ostro. Blisko podeszli, jednak sędzia wygonił dwóch narożników. No naprawdę emocjonujące starcie. I znowu ciosy Kaszubowskiego.
Świetne. Poszu- poszukał tam Kaszuba chyba łokcia. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, właśnie jak kondycyjnie również będzie wyglądał Kaszubowski, bo tempo było bardzo duże i ach, po raz kolejny.
Och, idzie jak czołg. Palec w oko, palec chyba w oko, to jest sygnalizowany przez Kaszubowskiego.
Tak, tam chyba była otwarta dłoń Kaszuby. Zobaczymy, czy...
Ale trzeba, trzeba, trzeba pochwalić Kaszubę za to, że ciągle jest bardzo przytomny w tej walce. Bardzo dużo widzi i stara się zaskoczyć.
Ale ciekawe, jak to oko Kaszubowskiego, bo źle to wygląda. Widzimy również, e, pojawiła się krew.
Ojej, ojej, naprawdę, no, źle to wygląda. Chyba pojawiło się rozcięcie przez palec na nosie.
Aj, aj, aj. Teraz, e, teraz to sędzia zadecyduje, czy Kaszubowski jest w stanie dalej kontynuować ten pojedynek. Oczywiście ten faul był nieintencjonalny. Jeśli sędziowie...
Naprawdę źle to wygląda. Źle to wygląda, to może być koniec tej walki, no ale kurczę, no coś, coś niesamowitego, że jeżeli to skończy się w ten sposób, po tak emocjonującej walce, to naprawdę, naprawdę będzie przykro. Bo nieintencjonalnie gdzieś włożył palec do oka Kaszuba Kaszubowskiemu.
Zobaczymy za moment, jaka będzie decyzja sędziego.
A mowa ciała Kaszubowskiego wskazuje na to, że to może być naprawdę koniec tego pojedynku. I tak jest, niestety.
Ach, niestety. Mamy koniec tego starcia, które...
Aj.
Panie i panowie, w walce wieczoru gali Strife dziewięć zmierzyli się ze sobą Krystian Kaszubowski i Arkadiusz Kaszuba. Walka zakończyła się w pierwszej minucie i dwudziestej siódmej sekundzie rundy drugiej przez nieintencjonalny faul, a jej wynik zostaje nierozstrzygnięty.